To jest kwestia życia i zdrowia milionów Polaków. Chaos, zadłużenie, rosnąca beznadzieja, oczekiwanie pacjentów na operację. To wszystko, o czym mówiłem, to nie jest spór polityczny. To nie jest walka na narrację. To nie jest kwestia sympatii czy antypatii do jakiejkolwiek partii. To jest kwestia życia i zdrowia milionów Polaków. Bo gdy państwo traci kontrolę nad finansowaniem szpitali, to cierpią pacjenci. Gdy N F Z nie płaci za leczenie, cierpią pacjenci. Gdy rząd ignoruje spiralę zadłużenia, cierpią pacjenci. Gdy brakuje leków, materiałów, gdy zabiegi są odkładane o miesiące i lata, również cierpią przede wszystkim ludzie, cierpią pacjenci. A państwo, które nie potrafi zapewnić rozwiązań, nie potrafi zapewnić obywatelom bezpieczeństwa zdrowotnego, przestaje być tak naprawdę państwem opiekuńczym. Staje się państwem obojętnym. I dziś właśnie takim państwem staje się Polska pod rządami Koalicji Obywatelskiej. Ale jedno mówię też bardzo wyraźnie. Tak być nie musi. Służbę zdrowia da się odbudować. Da się zatrzymać spiralę zadłużenia. Da się skrócić kolejki i przywrócić finansową stabilność szpitali. Da się przywrócić realną kontrolę nad N F Z i zapewnić Polakom leczenie na czas. Trzeba tylko odwagi, szczelności systemu finansowego, umiejętnego zarządzania finansami publicznymi. Trzeba wiedzy, trzeba determinacji. I trzeba rządu, który rozumie, że zdrowie publiczne nie jest tabelką w Excelu, że zdrowie publiczne jest fundamentem bezpieczeństwa narodowego. Dlatego mówię jasno, nie możemy milczeć, nie możemy czekać, nie możemy udawać, że nic się nie dzieje. Musimy działać. Musimy działać dla pacjentów, dla lekarzy i pielęgniarek, dla szpitali, które walczą o przetrwanie, dla całego państwa, które stoi dziś na krawędzi zdrowotnej katastrofy. Bo Polska zasługuje na system ochrony zdrowia, który leczy, a nie taki, który liczy odsetki. Zasługuje na państwo, które pomaga, a nie na takie, które ucieka od odpowiedzialności. Zasługuje wreszcie na rząd, który ratuje życie, a nie taki rząd, który ratuje własny P R. I o tę Polskę, o tę odpowiedzialność i o taką służbę zdrowia będę walczył do końca, każdego dnia.